Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do oglądania, jak przygotowujemy zupę ogórkową. Co będzie potrzebne do tego dania? Marchewka, pietruszka, kawałek selera, ogórki kiszone, ziemniaczki, sól, pieprz, natka pietruszki, liść laurowy, ziele angielskie, śmietana osiemnastka do zupy. I tym razem przygotowujemy tą zupę to będzie szyjka z kaczki i żołądek. Możecie również przygotować tą zupę na udku z kurczaka. Warzywa, marchewkę, pietruszkę, seler i ogórki tniecie w małe kawałeczki i za chwilę zetrzemy je na średniej tarce do zupy. My zrobimy to w robocie Bosch. Na gorącą wodę wrzucamy szyjkę kaczki i żołądek. Garnek, na którym dzisiaj gotujemy, jest on duży, pojemności 4,5 litra. Dorzucamy warzywka, które wcześniej już zostały starte. Dodajemy pokrojone w kosteczkę małą na 1 cm dwa ziemniaczki. Następnie dodajemy 2 liście laurowe i 6 ziarenek ziela angielskiego. Posypujemy to wszystko natką pietruszki. Dodajemy soli i pieprzu i zostawiamy, żeby się pogotowało 45 minut na średnim, a nawet małym ogniu.
Po 40 minutach sprawdzamy nasze warzywka. Ja tu widzę, że ziemniaczki są jeszcze lekko twardawe, więc zamierzam pogotować tą zupkę 10 minut więcej. No i należy ją gotować właśnie dopóki nie zauważycie, że warzywa są miękkie. Przygotowujemy śmietanę do zupki. Do takiego pojemniczka 200 gram dodamy pół łyżki małej soli. No, w naszym przypadku troszeczkę więcej. I mieszamy, żeby później, jak dolejemy, żeby zupka nam się nie zwarzyła.
Stopniowo.
Po dolaniu śmietany jeszcze chwilkę zostawiamy zupkę do zawrzenia i jak zawrze, to wyłączymy gaz. Tak wygląda gotowa zupa ogórkowa. Jeżeli Wam się podobało, to jak zawsze chętnie zobaczymy kciuki w górę i smacznego!